Hej, witajcie, ja jestem Siejson, witam was w nowym odcinku. Dzisiaj wam pokażę, jak odblokować ten otóż strój oraz wszystkie pięćdziesiąt cztery lokalizacje kart. Są one tak w miarę, zbierajmy, zbierajmy tak w miarę intuicyjnie, żeby były jak najbardziej ergonomicznie, czyli nie trzeba latać od punktu, od nie wiem, od jednego końca do drugiego końca mapy, tylko po kolei. W sumie macie teraz mapkę ponumerowaną. Ona również będzie na moim Discordzie, jakby kogoś to interesowało, także zapraszam na mojego Discorda, tam jest taki kanał, nikt nie pytał, czy tego potrzebowali i tam macie tę mapkę dostępną, także co, jeżeli komuś się odcinek przydał, to łapeczka w górę, komentarz, polećcie znajomym, ktoś jeszcze nie ma tych kart oraz tego e, ansugu, czy bardziej garnituru, to jest specjalny strój hazardzisty, jest to w zakładce specjalne w garderobie, także jakiś kolega wasz nie ma tego stroju, jeszcze to podlinkujcie mu odcinek. I co, nie przedłużając, zapraszam was do oglądania, muzyczka w tle, żeby było chillująco, bo trochę to potrwało. Także co, oglądajcie. Ta karta znajduje się w tym miejscu, tylko na jednym z live'ów przypadkiem zebrałem, także ona będzie leżała tu, o, gdzieś w tym miejscu powinna leżeć. Musicie po prostu zebrać, ja nie pokażę, że on tu leży, ale musimy wierzyć na słowo.
We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost. We're reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
Reaching for the stars. I wonder where you are. Oh. Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me. You, you, you can make me move. Can make me so alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, All because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me. Can make me move. You, you can make me move. Can make me. More than lovers, destined to find one another. Like lightning and thunder, can't have one without the other. It was written in the stars, we can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together.
Past the rings of Saturn, across the Milky Way, where it's waiting diamonds, we'll return someday. Speaking without words, in perfect harmony. I'll run away with you to another galaxy. It was written in the stars. We can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together. Riding in the field of color after drowning in the sea. Weightless on the winds of summer after falling to our knees. A thousand nights with starving eyes have passed. I see you here, here at last. We rise so high above the rest. So close your eyes, don't lose your breath. Our hearts collide, beat through our chest. We're so alive, we're here at last. We're here at Oh, we're here at last. Oh, we're here at last. Drifting into warmer waters, and we finally can breathe. Laying in your bed, uncovered, and we finally set free. Thousand nights with starving eyes have passed. I see you here, here at last. We rise so high above the rest. So close your eyes, don't lose your breath. Our hearts collide, beat through our chest. We're so alive, we're here at last. We're here at last. Oh, we're here at last. Oh, we're here at last.
Ok, także po zebraniu pięćdziesięciu czterech kart odblokował nam się strój hazardzista i gdzieś go tu za chwilę będziemy mieli pewnie w strojach.
Proszę bardzo, jest w specjalnych strojach hazardzista. Bardzo ładny strój. Poza oczywiście strojem odblokowują się jeszcze specjalne karty, ale jak wiadomo w Polsce jest to niedostępne, ponieważ hazard w Polsce jest nielegalny i nie możemy tego robić u nas, chyba że ktoś mieszka powiedzmy w Niemczech albo w innym kraju, a ogląda polskie poradniki. Także ja co, ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał, jeśli więcej, to łapeczka w górę, komentarz. Za długo jeszcze publikuję odcinek na temat zagłuszaczy oraz figurek. Także co, trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć, bajo.